Kapsaicyna.
Chili.
Szczypta Scoville. To jest spotkanie z ostrością.
Spotkanie z ostrością. Siemaneczko, to jest kolejne spotkanie z ostrością. Ja jestem Ivan T.
Ja jestem Sanepid, witajcie serdecznie. Mamy tutaj kolejne instanty, no jak to u nas, wiecie, o co chodzi. Tym razem jednak nie paldo, jak to paldo, paldo, ostatnio cały czas paldo, paldo, a tym razem będzie mama. Więc firma, która już jest nam znana.
No raz pojawił się ten produkt, jedna zupka.
Tak jest, tak jest. Więc dzisiaj troszeczkę zamiast do paldo pójdziemy do mamy i zobaczymy, co tam mama nam uszykuje w takim razie.
Tak, z Korei przeniesiemy się do Tajlandii.
Pierwszym daniem, bo to będą dania, tutaj będzie Mama Oriental Kitchen Shrimp Stir Fried Tom Yum Sauce, czyli danie o smaku tajskiej zupki Tom Yum i kawałkami krewetki. Jest to oczywiście zakupione na skrami.pl przez Majka, jak żeby inaczej, za cenę 4,99. A tutaj mamy Mama Oriental Kitchen Hot Korean Flavor, czyli danie z nudlami, jak żeby inaczej, po prostu w stylu koreańskim.
Koreański.
Skrami.pl zakup 4,99, analogiczna sytuacja. No to myślę, że możemy już zaczynać. No oba to są dania, więc za chwileczkę zacznie już tutaj z gotowym pierwszym daniem.
Tak.
No a pierwszy ogień pójdzie ten z bardziej dłuższą nazwą i z krewetkami. Zobaczymy, jak to będzie. Czy poczujemy, Majku, czy poczujemy klimat płynu do mycia naczyń, jeśli to będą krewetki?
Niekoniecznie płyn do mycia, bo to może być zapach też taki, wiesz, zgniłej wody.
Oj, czyli same takie ulubione przez nas porównania, na które wielu widzom opadają ręce. Zobaczymy, czy te ręce opadną tym widzom, a czy nam się tutaj podniosą w zachwycie nad tym jakże dobrym produktem. Może tak będzie, kto wie. Zaraz się przekonamy, zostańcie z nami. Dobrze, jesteśmy tu z powrotem. Słuchajcie, jakie tutaj emocje, bo tutaj przy szykowaniu tego dania, można powiedzieć, no zmieniało swoje oblicze i zmieniliśmy swoje nastawienie wobec niego, ale to za chwileczkę Mike wam opowie, a ja pokażę wam teraz, jak to wygląda.
No. Dokładnie. Aspekty wizualne zaprezentujmy.
Proszę bardzo, no właśnie dziwnie to wygląda, szczerze powiedziawszy.
No, tak.
Troszeczkę tak jakby mamy skojarzenia z tak zwaną pandą przez nas, bo mamy wrażenie, że to instrukcję wykonaliśmy na pewno dobrze, a to raczej tak się prezentuje, jakby to jednak miało być danie, nie danie, a zupa, zalana zupa, no ale no na pewno tutaj wykonaliśmy wszystko dobrze, więc nie wiadomo, o co chodzi.
No tak. No.
Majku, może ty właśnie opowiedz, jak to wszystko się prezentowało.
No, pierwszy etap przygotowania naprawdę był bardzo spoko, kiedy dodawaliśmy te suszone krewetki. One wydzielały taki aromat, wręcz można skojarzyć to z kurczakiem z rożna, czy jakimś takim opiekanym, pieczonym kurczakiem. Bardzo przyjemnie, ale potem następny etap, czyli kiedy już po odcedzeniu wody, kiedy już trzeba było dodać te przyprawy, no to już było tylko coraz gorzej, bo dodając pierwszą saszetkę taką jakby jakiegoś żwirku czy czegoś, no już czuć było taką tą chemiczną Cytrynowość, co mówimy jako Ludwik.
Pachnie taki zapach, dokładnie.
No. I to bardzo już kojarzyłem właśnie z tą pandą, nie?
A
Kolejna jeszcze saszetka z sosem, który był też taki totalny jak żwir, jakiś dziwny.
w międzyczasie tutaj już się, zanim zabierzemy się za jedzenie, tutaj szybciutko wam pokażemy właśnie, jeszcze Mike w sumie pokaże saszetki, właśnie pokazuje, jak to wyglądało.
No. Tak, były trzy tym razem.
Były trzy. Na początku ciężko było nam się zorientować, która jest która.
No nie podpisane.
Niepodpisane, ale szybko zobaczyliśmy, że w jednej z nich znajdują się krewetki, bo nawet je było widać przez takie okienko jakby.
Tak, no było widać. Tak, akurat wiemy, jak wyglądają krewetki, więc nie mieliśmy z tym problemu. <laughs>
Dobra, no co, Majku? No chyba dobrego apetytu i zobaczymy.
No, ale ogólnie tak biednie się to prezentuje, nie? Tak jak wspomniałeś, nie?
No właśnie tak, no jakby...
Kurde, jakby czysty makaron posypany jakimiś pyłkami chili czy czegoś. No nic, no dobrego może, ale nie wiem, czy będzie dobry, nie? Zobacz to.
No mówię, przed chwilą jak opowiadałeś, ja dokładnie to robiłem.
Skleiło się wręcz.
Podniosłem niemalże całe danie podniosłem w powietrze, rozumiesz?
Aha. No, i jakby się skleiło wręcz, no.
Dobra, lecimy.
Lecimy.
Nie wiem, mega dziwna. Nie tak jak tam aż panda, ale idzie w tym kierunku.
No nie, nie jest takie złe.
To jest jeszcze jadalne, ale idzie w kierunku pandy.
No. Ale czuję ostrość, wyraźną.
No jest, no właśnie. O Boże.
Czuję wyraźną ostrość.
Ła, ale mnie szczypie w usta. Kurwa, przepraszam, ale...
Ono takie wrażenie kwasu wręcz daje ta ostrość, jakby ktoś zalał kwasem jakimś siarkowym czy jakimś innym.
Tak. Ale w usta mnie zabolało. Mam w jednym miejscu pęknięte.
No.
Jak to mnie teraz trafiło w usta, to aż mnie zdrygnęło, pewnie wiedzieliście, że aż mi się wyrwało przekleństwo.
No. Ale ogólnie taki makaron przez to, że jest jakiś taki zaklejony, jakby on był w serze utopiony, mam takie wrażenie. Ja bym na przykład, pamiętasz ten Cheetos Mac and Cheese?
No.
To takie wrażenie, ja to mi podobne mam tego makaronu, tak jakby był utopiony w serze.
Nie wiem, akurat mi się nie skojarzyło.
Znaczy ja nie mówię, że tak smakuje, bo smakuje takim kwasem takim właśnie dziwnym, cytrynowym.
Smak właśnie taki dziwny... Ej, zostawiam już to ten taki efekt takiego odrętwienia języka, jak wtedy panda.
No. No.
I taki dziwny kwas, zupełnie jakby się coś bardzo chemicznego jadło i zostawia taki nieprzyjemny posmak na języku.
Dokładnie. Dokładnie.
Ostrość jest mocna, w smaku jest to dosyć takie słone, bym powiedział, dosyć.
Jest mocno. Słone, słone z kwasem, jakieś takie dziwne.
Po prostu z kwasem połączone.
No, dokładnie.
Nie, że to jest jak panda takie jakieś odrzucające, niesmaczne.
Nie, aż takie złe nie jest. No.
Nawet bym powiedział, w smaku jest spoko, ujdzie, ale no pozostawia ten odrętwienie języka i to mi się nie podoba.
No. No. Znaczy mi najbardziej sam makaron się podoba w sumie w tej lepkości takiej. Ale na pewno wyraźna ostrość jest.
Dziwne te produkty. Mam wrażenie, że jak ktoś nie jest Paldo albo Samyangiem, to można natrafić na różne dziwne rzeczy.
Dobra, właśnie zjadłem, no i powiem tak, jak chodzi o moc, na pewno to nie ustępuje Samyangu nawet.
Mówisz, że aż tak?
Naprawdę, moc jest naprawdę wyraźna.
Nie wiem, dla mnie przez ten smak tego kwasu i w ogóle jakoś tak ciężko to ocenić, ale no przed chwilą musiałem obficie wydmuchać nos.
No. Naprawdę moc jest wyraźna.
No chyba naprawdę jest konkret tego
Pierwsze, mówię, tak szczypie strasznie kwasem, jakby ktoś zalał mnie. Tylko że ten smak, nie? To nie moja bajka jest. Mam nadzieję, że ten drugi, który będzie pracował styl koreański, będzie bardziej zbliżony do tych dań Paldo czy Nongshimów.
Też zjedzone i Mam wrażenie, że mi smakowo bardziej przypadł do gustu niż tobie, bo według mnie ja bym powiedział, że jest spoko.
Mhm.
Nawet byłbym w stanie to jeść, ale trzeba by zmienić trochę te proporcje odczuwania tego kwasu, jak wpływa na język. Chociaż to znieczulenie, efekt znieczulenia, o którym wspominałem i który przy jedzeniu tej tak zwanej pandy przez nas był coraz narastający gorszy i sprawiał, że wręcz język wydawał się, tak jak to określiłeś, zbutwiały nawet.
No. Tak, tak. No tu nie miałem tego problemu akurat. No.
To już zaczął jakby ustępować, jakby język się przyzwyczajał i nie dawał się jakby temu efektowi. No ale samo w sobie jest to dziwne, zdecydowanie jest to szkoła, którą no zdecydowanie mniej czuję niż szkoła typu Samyang czy Paldo, no nie?
No. No tak, tak, tak. No niż ta koreańska, nie? Tajlandzka widzina. Ale naprawdę jestem pod wrażeniem tej ostrości, jaką to oferuje, bo naprawdę jest znaczna.
No ostrość jest niezła, aczkolwiek mam wrażenie, że mi przysłoniło to poczucie kwasu trochę odbieranie jej. No nie wiem, ciężko mi tu powiedzieć. Dobrze, słuchajcie, moi drodzy.
No.
Majku, masz, ty masz, ponosisz. Zobaczymy za chwileczkę, jak to wypadnie tutaj z tym.
Korean style.
Koreański styl. Zostańcie z nami. Okej, jesteśmy tutaj gotowi. Hot Korean Flavor. Tak to się prezentuje, proszę bardzo. No podobnie do tamtego, chociaż mam wrażenie, że więcej kolorów chyba nieco ma.
No zdecydowanie, to już bardziej jednak przypomina jakbyśmy jakieś dania Paldo czy dania Samyanga, nie?
Nadal jeszcze troszeczkę mu brakuje, mam wrażenie, ale jest już lepiej zdecydowanie niż wtedy.
Wizualnie. No. Niż tamten tak, no.
Właśnie teraz powinniśmy wkleić wam, jak to wyglądało. Tutaj akurat standardowo dwie saszetki.
Tak, dwie saszetki. Też bez podpisu, ale było wiadomo, co jest czym.
No i tutaj no w sumie jakichś konkretnych zapachów to nie ma chyba, no nie?
No nie, nie aż takich specyficzny trochę taki.
No, taki, nie wiem, taki ma mało wyrazisty i taki trochę, no czuć faktycznie jakby było w tym trochę jakichś pikantnych przypraw, tylko może tak bym to określił ten zapach, no taki jest specyficzny bardzo.
Tak. No. No jest, trochę też naleciałości buldaka z Samyanga też tutaj jest, ale niewiele.
No, niewiele. Taki trudny do określenia w sumie, że powiedziałem jakieś konkrety.
No.
Także no cóż, pozostało nam tylko jeść, aby jakieś te konkrety uzyskać. Ja ci życzę dobrego apetytu ponownie.
No. Dobrego również, no. Myślę, że będzie lepsze, nie?
Też takie mam wrażenie.
No.
Dobra, lecimy. Wow. Gorycz lekka nawet ekstraktowa jest.
Gorycz jest, dokładnie, jest gorzkie, no.
Ekstraktowo-paprykowa nawet.
Było gorzkie, chociaż sam makaron jest taki masłowy też.
Myślany.
Czuć masz czuję.
Znowu mi na tą wargę, przepraszam bardzo, napierdala.
Mhm.
Moc jest chyba nawet wyższa niż w tamtym, mam wrażenie.
Ale gorzki jest, naprawdę.
W smaku jest ta gorycz.
No, ekstraktu dużo musi tam ładować.
Ekstraktu musi być dużo, no.
Bo też czuć tylko smak makaronu z tą goryczą.
Ale
I też mam takie wrażenie, że tą gorycz właśnie jakby się taką popielniczkę, nie? Tutaj wpakowało.
trochę tak. No nie, no to jest mocniejsze, to będzie ostre.
Jest. No, czuję, że jest to ostre, już się bardziej rozkręca.
Jest już coś, co mogło chyba podwyzanie nawet pójść spokojnie. O Jezu, jest mocne.
Mhm.
Ale powiem wam, że nie no, trochę Samyanga smaku buldaka, w sensie czuję troszeczkę, bo tam jak trafiam, gdzieś tam w tle się przewija. Ale na pierwszym planie ta goryczka, którą tak wielu z was kocha.
Tak, no. W tych bardzo mocnych samyangach już właśnie, gdzie ta gorycz też występuje. No, ogólnie mama w tym daniu poleciała bardzo grubo, nie? Nie powiem.
Zgadzam się, ja powoli zaczynam być zmasakrowany.
Nie spodziewaliśmy się, bo zresztą szata graficzna tego opakowania nie wskazuje, żeby to było jakkolwiek jakoś mocne, nie wiadomo jak.
Jakaś taka przyjemniejsza, jakby łagodniejsza nuta w tle się pojawia też, na koniec.
Ale na pierwszym planie najbardziej. Nawet na brzuchu zaczynam go czuć.
No. No. No naprawdę, nie, skubany jest mocny.
Cały czas mi pali język. Czuję, że zaraz przestanę jeść, to będzie dramat.
Mnie najbardziej palą wargi, nie? Tak na potęgę. Na potęgę najbardziej wargi i jama ustna też, tak. Ale nie jestem... Ale nie gdzieś w konkretnym miejscu, tylko ogólnie, łącznie, wszędzie.
Ja już skończyłem.
Dobrze, też zjadłem.
Ja pierdolę. O.
No dawno takich nudli nie jedliśmy ostrych.
Boli.
Oj, bardzo dawno.
Boli. <coughs> Gardło boli, język bardziej boli nawet.
Nie usta, wiesz, bardzo ostro.
Chyba usta już przeszły. Muszę jeszcze jedną chusteczkę, podaj. Na brzuch schodzi.
To jest spokojnie moc, która naprawdę dorównuje tym silnym samyangom, na przykład 2X Spicy.
No. Dokładnie. Dobrze, słuchajcie, jesteśmy na podsumowaniu. Mnie nadal pieką usta strasznie. Denerwuje mnie to. Język już trochę się uspokoił, chociaż nadal czuję, że jest wypalony.
No.
Ale taki, że mógłbym to zignorować, ale te usta strasznie mnie denerwują, więc po prostu szybko, jasno powiemy.
Mama skarciła tak, jak kiedy wracała z czasu podstawówki, z wywiadówki, kiedy zmlocone były.
No. No tak. No to mamy tutaj Shrimp Stir Fry Tom Yum Sauce. To jest Hot Korean Flavor. I teraz tak. To hała, to chwała. Może tak krótko bardzo. <laughs> Może dobra, może żeby tutaj tak bardziej to rozwinąć.
No.
No nie, no tak jakby nie do końca fajnie wyszło. W porównaniu z tym, co na przykład oferują dania Samyanga i Paldo, to to się prezentowało jak taki nie do końca dorobiony produkt w tej swojej wersji.
O.
Tak jakby to miało być zupką, no a zupką to nie może być, bo to musi być danie.
No. No po prostu smak tego taki, tych chemiczny, tego płynu wycieraczy, no nam nie podpasował zupełnie.
Tak, to w ogóle. I też sprawiało to odrętwienie języka. Na plus można zaznaczyć, że no ostrość ładna była konkretna, no ale!
Ostrość była. Taka szczypiąca, porównująca do kwasu jakiegoś.
Dokładnie tak, no ale słuchajcie. Tu już była o wiele lepsza ostrość konkretna.
Tak, no porównywalna do Samyanga 2X Spicy nawet.
Smakowo nawet bym powiedział, że ten wypadł ciekawiej, bo ja już chyba wolę mieć konkretnie taki ekstrakt po parze, gdzieś w tle sobie ten buldak jest, istnieje, niż jak czuję ten płyn do mycia naczyń i drętwienie.
Mhm. No tak, no zdecydowanie bardziej to bliższe jest tego znanego.
Więc w tym wypadku nawet tutaj można powiedzieć, że całościowo lepiej wypada.
Tak, lepiej jest to.
No i to się lepiej też prezentowało jako takie danie. Nie było tutaj wątpliwości, że to wygląda jakieś kluski na przykład z jakiegoś polskiego instanta typu potocznie jakiegoś, nie wiem.
Oczywiście, że. No nie. <laughs>
Wyobraźcie sobie, że bierzecie, nie wiem, jakiś zupkę instant amino, grzejecie sam makaron i posypujecie to tym proszkiem ze środka. No, takie miałem wrażenie robiąc to, to już było ono zdecydowanie mniejsze.
No tak. Takie miało było też.
To już było ono zdecydowanie mniejsze.
No bo to nie było tego proszku, nie? To był sam już sos.
No tak, też inne składniki jakby robiły tu wrażenie. Także no słuchajcie, to najważniejsze, Majku, powiedz, ile to kosztowało, przypomnij.
No obydwie kosztowały 4,99, nie?
Okej, i za 4,99, taka moc za 4,99, to już nawet nie patrzcie, czy to wygląda jak <coughs> instant niedorobiony, czy jakieś są inne tu problemy z nim.
No to naprawdę mocno.
Taka moc za 4,99 to naprawdę, to gorąco polecamy.
To gorąco polecamy. Ostro wręcz, ostro polecamy.
Ostro! Na skrami.pl obie do sprawdzenia, jakby ktoś był zainteresowany.
Tak.
Ta ze względu na ostrość, która nawet się kwalifikuje naszym zdaniem pod wyzwanie, jak najbardziej to się jak najbardziej nadaje.
Tak, jak najbardziej. Do najmocniejszych samyangów, no.
W takim razie to będzie już wszystko. Spróbowaliśmy kolejne mamy, poza tymi paldo i samyangami i no wyszło, no miało to swoje duże minusy, ale też pojawiły się plusy.
No.
Myślę, że tak jest, to jest najważniejsze. I kolejne ciekawe rzeczy tu za nami są sprawdzone. Ja jestem Sanepid!
Ja jestem Ivan T.
I to było właśnie, to była mama, to były dwie mamy. I jeszcze kiedyś w przyszłości zobaczymy, co mamy i co dalej będziemy testować na tych spotkaniach. No i oczywiście widzimy się nie tylko na spotkaniach, ale też i na wyzwaniach z innym nieco repertuarem. Wiecie, o co chodzi? See ya!
No cześć.